Tick, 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 tick,
To be in his presence, he's just strange.
Te doświadczenia z Pragą Północ są takie, że prawie dostałem wpierdol. Wjechałem oczywiście rowerem w nie tą ulicę, co trzeba. Chciałem się zawrócić. Typy zaczęły krzyczeć: stój, co chcesz, co tu robisz? Ja mówię: sorry, źle skręciłem. Oni już krzyczą: wypierdalać, ja mówię: już uciekam. Dobrze, że miałem rower, zwinąłem się natychmiast. Nie wiem, czy byli rzeczywiście groźni, ale no wiadomo, pulsik już podskoczył i ja nie jestem najmocniejszy w takich sytuacjach, więc no zaczęło się wesoło. <laughs> Chociaż Maciej z Marysią twierdzili, że tu jest bardzo spokojnie. Mi wystarczyło 20 minut niecałe. Nie, i co ja gadam, 10 minut i już mogła być lipka. Warszawę znam słabo bardzo. Oczywiście byłem w jakichś tych muzeach przy Pałacu Prezydenckim, ale nie byłem nigdy tutaj jakby na dłużej niż 2 dni, więc kompletnie nie znam tego miasta. Na pewno potrzebuję paru chwil, żeby się wczuć w nową rzeczywistość. Nawet nie wiem, czy to lepiej, że mówią po polsku, bo tutaj dokładnie słyszę, że na przykład krzyczą do mnie wypierdalaj. Jak byłem w Gruzji, to nie wiedziałem. Mogłem tylko rozpoznać po ich minie, czy mają przyjazne zamiary, czy nie. Tutaj na Śródmieściu jest zupełnie chilloutowo. Wiadomo, że nie można ocenić po dniu, ani pewnie nawet po miesiącu. Ja jestem small town boy, a to jest big city life. Ale to jest cel naszej podróży. Jak on na to wszedł? Nie ma opcji.